Mamy przyjemność Państwu zaprezentować malowniczy dom w miejscowości Bukowiec, gmina Brójce, w niewielkiej odległości od wschodniej granicy Łodzi. Spokojną okolicę otaczają pola i lasy, dzięki czemu zdecydowanie można wypocząć od miastowego zgiełku. Jednocześnie w zasięgu ręki mamy Andrespol i Wiśniową Górę, które dają nam niemalże pełny dostęp do infrastruktury handlowo-usługowej oraz szkoły, przedszkola, restauracji i siłowni. Niedawno zakończony remont ulicy Rokicińskiej pozwala szybko i sprawnie dostać się do Łodzi. Wjazd na autostradę A jeden to tylko sześć kilometrów. Dom z dwa tysiące dziewiętnastego roku jest posadowiony na pięknie zagospodarowanej działce o powierzchni tysiąca dwudziestu trzech metrów kwadratowych. W środku domu na parterze mieści się duży reprezentacyjny hol z zabudowaną wnęką przeznaczoną na szafę. Z holu przechodzimy do przestronnego salonu z kominkiem i aneksem kuchennym, który jest niezaprzeczalnie sercem tego domu. Bezpośrednio z holu jest też wejście do garażu. Z salonu są dwa wyjścia na narożny taras okajający budynek od wschodu i północy. Kolejne pomieszczenia na parterze to gabinet i łazienka z prysznicem. Z holu na piętro prowadzą piękne schody z białego marmuru. Na piętrze mieszczą się dwa pokoje, każdy z balkonem, sypialnia z garderobą oraz salon kąpielowy z dużą narożną wanną i prysznicem. Wnętrza domu to połączenie nowoczesnego minimalizmu i funkcjonalności. W całym domu jest zamontowane ogrzewanie podłogowe, dzięki czemu grzejniki nie zajmują miejsca na ścianie. Dodatkowym źródłem ciepła w zimowe wieczory jest kominek z nadmuchem. Podłogi na parterze to deska dębowa, na piętrze parkiet jesionowy. Przed niechcianymi gośćmi chronią nas rolety antywłamaniowe, wideomofon i monitoring. Okna oraz drzwi tarasowe i balkonowe są trzyszybowe, energooszczędne. Średnie rachunki w sezonie grzewczym za ogrzewanie gazowe to tysiąc dwieście złotych na dwa miesiące. Media to oczywiście woda, prąd i gaz miejski oraz szambo ekologiczne. Działka jest ogrodzona od frontu metalowymi, ocynkowanymi panelami, natomiast w dalszej części siatką. Furtka, brama wjazdowa na posesję oraz brama garażowa uruchamiane są pilotem. Przestrzeń od frontu między domem a ogrodzeniem oraz wjazd do garażu i ścieżki piesze są wyłożone kostką. Projekt domu został świetnie wkomponowany w kształt działki, co umożliwiło wybudowanie przytulnego drewnianego domku gościnnego o powierzchni trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. W domku jest kuchnia i murowany kominek z funkcją grillowania. Na górze zaś jest przestronna sypialnia. Na dachu jednego i drugiego budynku znajduje się dachówka ceramiczna. Jeśli oferta Państwa zainteresowała, zapraszamy serdecznie do kontaktu. Chętnie opowiemy Państwu o szczegółach i umówimy się na prezentację.